Na jednym z moich filmików mówiłam o tym, że banki przestają się odwoływać. Moja wina, nie sprostowałam. Chodzi tutaj o kredyty pseudowalutowe. W sankcji kredytu darmowego jest jeszcze inaczej. Orzecznictwo się tworzy. Nagrałam filmik, gdzie mówiłam o petycji. Jest to naprawdę bardzo ważne, żebyście tą petycję podpisali, zwłaszcza ci, którzy już są w sądzie albo zamierzacie iść do sądu w sprawach swojego kredytu, ponieważ to jest petycja do ministra sprawiedliwości i do sądów, do sędziów, żeby wiedzieli, jak orzekać, żeby wiedzieli, że to jest wielki problem. To nie jest przecinek, jak mówi prezes Związków Banków Polskich, tylko to jest poważny problem. Więc proszę, odszukajcie ten filmik, link jeszcze dodatkowo włożę tutaj w komentarzu, żebyście mogli dotrzeć do tej petycji. To jest dosłownie parę chwil. Ja już podpisałam. Parę kliknięć, wyślij i co jest najważniejsze, to jest za darmo.